Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Dzień dobry Państwu. Witam na briefingu dotyczącym ochrony przeciwpowodziowej terenów Zarabia w Myślenicach. Witam pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Władysława Kurowskiego, wojewodę małopolskiego Łukasza Kmitę,
Dzień dobry Państwu.
zastępcę prezesa Wód Polskich pana Pawła Rusieckiego, burmistrza miasta Myślenice pana Jarosława Szlachetkę, dyrektora R Z G W w Krakowie Radosława Radonia i panią zastępcę, panią Katarzynę Szczepaniec. Bardzo serdecznie witam. Panie pośle, bardzo proszę o głos.
Szanowni Państwo, dzisiejsza konferencja to początek pierwszego etapu tak ważnej inwestycji dla Myślenic, ważnej inwestycji dla tej części Myślenic, myślenickiego Zarabia, części turystycznej, części rekreacyjnej, bo przecież bezpieczeństwo naszych mieszkańców jest najważniejsze, a ta inwestycja ma zabezpieczyć mieszkańców przed powodzią. Piękna rzeka Raba niestety niejednokrotnie jest kapryśną rzeką, która potrafi wylać, potrafi wykonać pewne szkody. Ogromnie się cieszę, że możemy to zakomunikować dzisiaj mieszkańców, że ta inwestycja zostanie wykonana. Oczywiście ona jest rozłożona w czasie. Myślę, że o szczegółach powie też pan prezes. Niemniej jednak początek jest najważniejszy i tutaj myślę, że należy się cieszyć z tego, z tego powodu. Serdecznie dziękuję panu prezesowi Wód Polskich, panu dyrektorowi R Z G W Kraków za zaangażowanie, za, za to, że dołożyli wszelkich starań, aby ta inwestycja miały właśnie, miała, ta, miała dzisiaj początek. Ja jako przewodniczący zespołu parlamentarnego ochrony Górnej Wisły no, też cieszę się z tego powodu, że te działania całego zespołu doprowadziły już do wielu inwestycji, które są wykonywane dla zabezpieczenia przeciwpowodziowego Małopolan. A dzisiaj szczególna moja radość, ponieważ również moje miejsce, można powiedzieć, życia, moje miejsce zawodowe również będzie miało takie zabezpieczenie w postaci tej inwestycji, którą dzisiaj komunikujemy. Serdecznie dziękuję bardzo. No i myślę tak, że początek mamy dziś, natomiast koniec inwestycji w odpowiednim czasie, kiedy będzie wykonana już ta pierwsza część realizacyjna, którą dzisiaj ogłaszamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle. Panie wojewodo, bardzo proszę o zabranie głosu.
Wielce szanowny panie pośle, szanowny panie prezesie, szanowny panie dyrektorze wraz z zastępcą, drodzy gospodarze Myślenic, panie burmistrzu wraz z zastępcą, szanowni państwo. Muszę podkreślić, że działania pana posła Władysława Kurowskiego przynoszą konkretne efekty dla mieszkańców Myślenic, bo bez wątpienia to pan poseł Władysław Kurowski zainicjował działania, aby ten odcinek mieszkańcy Zarabia mogli spać spokojnie, aby ta koncepcja przybliżała ich do pełnego bezpieczeństwa. Szanowni Państwo, dwukilometrowy odcinek rzeki Raby. Na co dzień rzeki spokojnej, pięknej, nad którą wypoczywają także mieszkańcy, rzeki, która jest taką dobrą wizytówką gminy Myślenice. Ale szanowni Państwo, podczas deszczów nawalnych, podczas mocnych, intensywnych opadów, także na samym południu naszej Małopolski ta rzeka bardzo mocno wzbiera i stanowi realne zagrożenie. Stąd rząd polski, stąd Wody Polskie chcą opracować bardzo ważną koncepcję, koncepcję zwiększającą bezpieczeństwo mieszkańców Zarabia. Tutaj chcę też bardzo serdecznie podziękować na ręce pana burmistrza Jarosława Szlachetki, ponieważ wspólne działania samorządu, przedstawiciela parlamentu, pana posła Władysława Kurowskiego i Wód Polskich podnoszą w sposób znaczący bezpieczeństwo mieszkańców, ale także ekologia, bo ta koncepcja ma także służyć temu, aby ryby mogły się swobodniej przemieszczać w górę rzeki, a więc Wody Polskie, państwo polskie myślą o bezpieczeństwie mieszkańców, ale także myślą o ekologii, o tym, aby ten ekosystem naturalny w rzece mógł być utrzymany i mógł jeszcze lepiej funkcjonować. Bardzo serdecznie dziękuję także za współpracę z Wodami Polskimi. Szanowni Państwo, niezwykle kompetentny, aktywny i sprawny pan dyrektor Radoń wraz z zastępcami. Panie prezesie, chcę powiedzieć, że to jest świetna wizytówka Wód Polskich w Małopolsce. Bardzo często samorządowcy do mnie zwracają się z prośbami, sugestiami o to, aby pomóc, aby zareagować na sytuacje, czy to nagłe, czy to związane z efektem powodzi. I tutaj natychmiastowe działanie krakowskiego oddziału Wód Polskich. Bardzo serdecznie dziękuję, bo właśnie taka powinna być administracja. Sprawna, skuteczna, wsłuchująca się w problemy mieszkańców, w problemy samorządowców. I choć można powiedzieć, ta koncepcja jest początkiem maratonu, to jednak jesteśmy na dobrej drodze, aby bezpieczeństwo mieszkańców i natura mogła tu być jeszcze mocniej zachowana. Bardzo dziękuję.
Dziękuję panie wojewodo. Panie prezesie, proszę o głos.
Witam serdecznie, panie wojewodo, panie pośle, panie burmistrzu, wszystkich gości serdecznie witam. Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie, Regionalna Dyrekcja Ochrony Gospodarki Wodnej w Krakowie początkiem października ogłosiło przetarg na realizację zadania związanego z ochroną rzeki Raby przed powodzią. To jest pierwszy etap tego zadania. Dosyć istotne, już moi przedmówcy nakreślili problem, z jakim Zarabia w Myślenicach ma problem. Częste powodzie, podtopienia niestety powodują, że ta okolica w odległości dwóch kilometrów jest w ciągłym zagrożeniu. Stąd nasze działania jako przedsiębiorstwa państwowego celem ochrony i mieszkańców, jak również już wspominane było ochrony środowiska w kontekście istot żyjących w środowisku wodnym. Chciałbym tu jednocześnie bardzo podziękować panu posłowi Władysławowi Kurowskiemu za olbrzymie zaangażowanie w zakresie ochrony dorzecza Górnej Wisły, również w zakresie tutaj tego rejonu z dużą pomocą poselską wspomaga Wody Polskie w zakresie inwestycyjnym. Także ogromne podziękowania. I jeszcze raz serdecznie dziękuję i mojemu dyrektorowi, i panu posłowi, i samorządom lokalnym za zaangażowanie, by Wody Polskie mogły tę inwestycję przeprowadzić. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, panie prezesie. Panie burmistrzu, zapraszam.
Szanowni Państwo, tereny, na których przebywamy, systematycznie są zalewane przez wody rzeki Raby, szczególnie jeżeli idzie o zlokalizowany nieopodal jaz, ale przede wszystkim podczas deszczy nawalnych, podczas burz błyskawicznych. I to, szanowni Państwo, sprawia, że możliwość rozwoju naszej perły, perły naszego miasta, jakim jest myślenickie Zarabie, jest zdecydowanie ograniczone. Także cieszę się, że po kilku miesiącach, czy kilkunastu nawet rozmów na temat wykonania tej ważnej inwestycji, która w znaczący sposób zabezpieczy nasze tereny rekreacyjne, najcenniejsze tereny naszego miasta przed zalewaniem, przed powodziami, zostanie zlecone, no a później przejdziemy już do tego etapu wykonania prac budowlanych po to, aby te tereny rekreacyjne chronić przed powodzią, po to, aby Zabezpieczyć mienie naszych mieszkańców, także naszych przedsiębiorców, ale przede wszystkim mienie komunalne przed następstwami, przed skutkami powodzi. Dlatego z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję panu posłowi Władysławowi Kurowskiemu za zaangażowanie w tą sprawę. Dziękuję też za przychylność zarówno panu wojewodzie Łukaszowi Kmicie, jak również krakowskiemu oddziałowi Wód Polskich na czele z panem dyrektorem Radoniem, no i też panu prezesowi Wód Polskich za to, że dostrzegli tą potrzebę zrealizowania tej inwestycji w Myślenicach, bo na pewno, jak państwo widzicie, mamy tutaj przepiękne rekreacyjne tereny, które w, szczególnie w okresie letnim cieszą się dużą popularnością nie tylko mieszkańców gminy Myślenice, ale całej metropolii krakowskiej, tej części naszego regionu. Także bardzo się cieszę i mam nadzieję, że te prace przyniosą wymierne efekty, tak abyśmy ten teren Myślenickiego Zarabia, bo jak Państwo słyszeli, opracowaniem zostanie objęty teren od mostu na ulicy Piłsudskiego w kierunku granicy z miejscowością Stróża, w odpowiedni sposób zabezpieczyli i też mogli myśleć, Szanowni Państwo, o rozwoju tychże terenów, o kolejne atrakcje turystyczne dla mieszkańców, jak również dla turystów. Bardzo dziękuję.
Dziękuję panie burmistrzu, dziękuję za udział w briefingu.
Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.